Liczy się to, co umiesz.
Ręka po przekątnej wjeżdża od środka za triceps. Przeciąga rękę na drugą stronę. Teraz tak, kolano podjeżdża jak najbliżej do głowy, druga ręka łapie za triceps i ściągamy ręce jak najbardziej do siebie. Zmieniamy teraz położenie nóg, tak żeby zgięcie kolanowe było jak najbliżej pachy. Teraz moglibyśmy robić balachę na tą rękę, ale jest zablokowana, więc będziemy od razu szli na drugą, która jest wolna. Przełapujemy sobie od środka za triceps, ściągamy rękę do siebie. Teraz lewa ręka idzie do maty i w jednym ruchu przechodzimy biodrami na drugą stronę i przekładamy nogę przed głowę.